Bolesławieckie Starostwo Powiatowe wyłoniło w przetargu wykonawcę jednego z największych w historii powiatu zadań drogowych. Tym wykonawcą będzie konsorcjum stworzone przez dwie lokalne firmy.
Przedmiotem tego postępowania przetargowego jest 13 zadań, które realizowane będą w mieście Bolesławiec i gminach powiatu bolesławieckiego o łącznej wartości prawie 14 milionów złotych. To zadanie we lwiej części w 95% jest finansowane ze środków Programu Inwestycji Strategicznych, tak zwany Polski Ład. Powiat bolesławiecki uzyskał promesę na realizację tego zadania. Ta promesa została w ostatnich dniach potwierdzona, bo przesłaliśmy postępowania przetargowego do instytucji wdrażającej ten program.
W ramach tego zadania zaplanowane są przebudowy dróg powiatowych w Lipianach, Gościszowie, Zebrzydowie i Kraśniku Dolnym oraz na trasach Kraśnik Górny Szczytnica, Gościszów Mściszów i Osła Gromadka.
Uzyskaliśmy potwierdzenie, że to dofinansowanie otrzymamy. A jeśli chodzi o szczegóły, to proszę Państwa, to zadanie obejmuje przebudowę drogi powiatowej w Liwcowości.
Pozostałe inwestycje dotyczą miasta Bolesławca.
Kolejne zadanie to jest ulica Staroszkolna w Bolesławcu i po części ona obejmuje remont istniejącej już drogi, istniejącej nawierzchni ulicy Staroszkolnej, a drugi etap tego zadania to jest budowa nowej drogi, która dzisiaj jest drogą gruntową, czyli ten odcinek, który przebiega mniej więcej od byłego torowiska, bo kiedyś tam przebiegały tory, pod wiaduktem na średnicy miejskiej i mniej więcej kończy się to zadanie w okolicach ogródków działkowych.
Tam stoją już dwa budynki mieszkalne i zaplanowane są budowy kolejnych. Droga w tym miejscu jest więc niezbędna dla mieszkających tam rodzin. W Bolesławcu przewidziano też przebudowy dróg w ciągu ulic Gdańskiej, Staszica i Kosiby.
Wszyscy z tych dróg korzystamy, uczęszczamy i na pewno modernizacja, przebudowa wpłynie realnie na komfort tej podróży, poprawi komfort przemieszczania się, więc to bardzo kluczowe i ważne inwestycje. Ja bardzo się cieszę i też gratuluję panu staroście, że pomimo tego trudnego czasu, bo przecież wszyscy wiemy, z jakimi problemami się mierzy Polska, Europa, z inflacją, z cenami na rynku, udało się tą promesę zrealizować, udało się wyłonić wykonawcę, no i te prace ruszą.
Wykonawca tego zadania złożonego z 13 inwestycji zamierza niezwłocznie przystąpić do ich realizacji i niebawem przedstawi harmonogram prac w tych wszystkich lokalizacjach. Umowa przewiduje 15 miesięcy na wykonanie ich wszystkich.
Mamy do wykonania zadanie dość poważne. Będziemy go wykonywać w konsorcjum z firmą pana Jagielskiego.
Mamy dość długi termin realizacji tych zadań. Dość poważne zadania, dość poważna kwota. Myślę, że wykonamy to raczej na pewno w terminie. Postaramy się to zrobić bardzo dobrze. Sporo prac wykonywaliśmy na rzecz powiatu Bolesławiec. Nie mieliśmy żadnych jakichś problemów nigdy z wykonawstwem. Myślę, że to też uda nam się zrealizować dobrze.
Podpisanie umowy z wykonawcą zwieńczyło niełatwy etap przygotowawczy całego zadania.
To była praca zbiorowa. Tu bardzo dziękuję panu posłowi za wsparcie i pomoc w opracowywaniu tego wniosku i w tym, że te pieniądze do powiatu bolesławieckiego, do gmin powiatu bolesławieckiego, bo te drogi znajdują się gdzieś, tak, a one się znajdują w tych naszych najmniejszych ojczyznach, czyli w gminach i w mieście Bolesławiec. Więc panu posłowi bardzo serdecznie dziękuję, ale też chciałem podziękować tym moim pracownikom, którzy byli w ten cały proces opracowywania wniosku i dokumentacji zaangażowani.
Promesa z Banku Gospodarstwa Krajowego opiewa na 14 milionów 700 tysięcy złotych, zatem przewyższa o 700 tysięcy wartość tych inwestycji na powiatowych drogach. W Starostwie Powiatowym trwają starania o wykorzystanie tej pozostałej sumy i zakontraktowanie zadań, które ją zagospodarują.
Za chwilę wykonawca przystąpi.